Mój moment.
What are you up to there? Stay out of trouble. Don't get caught.
Okej. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale GameLife z serii Assassin's Creed Unity, gdzie jakość wątpliwa, a komentarz w miarę satysfakcjonujący. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie i cieplutko do oglądania. Idziemy sobie do misji głównej. Przed chwilą zacząłem już nagrywać odcinek, ale wszystko skasowałem w pizdu pod wpływem nerwów. Ponieważ pod sam koniec misji tej, tej pomarańczowej się kurwa skułem pod tytułem Polecą głowy, włamałem się do zamku, ukradłem klucz, poszedłem ratować niejakiego Patona. Próbowałem wspiąć się na wieżę, aby zdobyć punkt umiejętności, który był zawarty w tej misji. Spadłem i musiałem zaczynać wszystko od początku. Wkurwiłem się, wyłączyłem, poszedłem zakurzyć i stwierdziłem, że biorę się za misję główną. Paryż jest w szponach głodu, co stanowi część planu Germaina. Dowiedz się, kto jest za to odpowiedzialny i połóż kres jego działalności. Więc walę to, skupiam się na fabule. trzydziestego pierwszego października roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego.
What do you know about grain merchants?
Good to see you too. Most of them are very poor just now. Why?
I have a lead on Germain. He has a woman named Marie buying up grain shipments and diverting them to a private dock.
Marie Levesque?
You know her.
The Levesques have been Templars since the Third Crusade. Marie was the only one who argued against Germain's exile. I'm not surprised she's thrown in with him.
Any idea where we might find her?
Not her, no. But what little grain makes it to Paris these days is unloaded at the Hôtel de Ville docks.
Promising. I'll start there.
Perhaps I can learn something of Madame Levesque's whereabouts.
Udaj się do doków. Chyba czeka nas misja śledzenia albo pościgu. To są dwie opcje, jakie mi się objawiają w tym momencie w głowie.
Hey! Come back here! You've missed the key, you dolts! Where are you going?
Dalej! Okej, śledzenie w formie pościgu.
Time to chase a boat.
<laughs> Śledź barkę. Unikaj kontaktu z wodą. Jedyny. Jedna rzecz, którą muszę, na, na którą muszę zwrócić uwagę, co? Miejmy nadzieję. Tylko niech się mną żadni strażnicy nie zainteresują, bo jak się kurwa zdenerwuję. Jak ja będę zły. No, zainteresował się jakiś, ale wal się. Dawaj. Pięknie. I do przodu. E, no elegancko mi idzie. Nie zapeszam. <gasps> No i... Dotknąłem wody. <laughs> Misja, w której ciągle praktycznie wys... No nie! Arno! Arno! Ej! Ja pierdolę, ja kurwa tracę cierpliwość do ciebie, mordko. No i znowu desynchronizacja! No ja pierdolę, co to kurwa jest? Tak. Hmm. Nigdy więcej.
Heave to! Tie off that bowline!
Captain!
I should get back.
Any problems?
No, madame.
You have your orders?
Here, madame.
Good. And I'm instructed to tell you to make certain one of the bags leaks.
Uh, yes, madame. Get to work!
Marie Levesque. Marie pochodziła ze szlacheckiej rodziny, której korzenie sięgały jeszcze trzynastego wieku, kiedy zaczynała się rewolucja rodziny Levesque. Borykała się z problemami, usiłując podreperować rodowe finanse. Marie wyszła w tysiąc siedemset siedemdziesiątym pierwszym roku za Thomasa Lobita, spadkobiercę bardzo niedawno uszlachconej, ale dużo bardziej zamożnej rodziny. Ojciec Marii naciskał, aby pan młody przyjął nazwisko żony, a Lobitowie skłonni legitymizować swoje szlachectwo chętnie na to przystali. Według wszystkich relacji Marie była nieprzeciętnie inteligentna i dysponowała ostrym językiem. W ciągu kilku lat udało jej się odbudować fortunę rodu Levesque. Ród Levesque to zagorzali templariusze i tradycjonaliści, a ich korzenie sięgają niemal tak głęboko jak historia samego zakonu. Ale to trochę zaskakujące, że teraz znowu pojawiają się jako uczestnicy tych nowych przedsięwzięć templariuszy. W trakcie rewolucji umiejętnie wygrywała różne strony przeciwko sobie, utrzymując ten sam wysoki standard życia, do którego przywykła, jednocześnie unikając gniewu radykałów. Dużą część fortuny poświęciła na zakup ziarna, które rozdawała biednym i potrzebującym. Hojnie łożyła też na reformy więzień paryskich. Jak anioła głos. Mhm. No to sobie poczekam chwilkę. Idziesz tam? Dobra. Mój moment. Nie to chciałem zrobić, no ale jak widzicie, Arno stwierdził inaczej. No i chuj, posłuchałem go. Ciekawe, czy mi się uda nie wzniecić żadnych alarmów. Dobra. Coś mi wychodzi. Mamy jakiś progres. Niech się tam narobi trochę zamieszania. Mi się naprawdę nie śpieszy nigdzie.
A jak fajnie się patrzy na tych debili. No patrzcie, co oni robią. Już nie mówię o tym gościu, od którego mam ukraść rozkazy. Patrzcie, jaki kurde. No widzę, że chłopacki se nie poradziły.
You won't shake me!
Okej. Prawie mnie wykryto. Okej. Nie wzniecaj żadnych alarmów, więc użyjmy tego. Mhm. Nie wiedziałem, żeś ty tu jest, chłopie. Ale już cię tu nie ma. Okej. Teraz czuję się troszkę bezpieczniej.
Not hearing things now.
No najlepiej by było, żeby ten się kurwa w ogóle nie odwrócił, a tamten żeby zawrócił. I wtedy byłoby cacy. Mm.
Now, well, got better things to do.
Także bardzo bym prosił, abyś już sobie poszedł w drugą stronę. Ech, dobra, myślę, że mamy pana Ciekawskiego. No dobrze. No i tak nie ma tragedii.
Oh, someone got in the shell.
Co ty robisz, Arno? Co ty robisz? No i znowu Arno stwierdził, że zrobi troszkę inaczej.
That's not right. I was just behind you.
No trudno. Ja się kłócił z nim nie będę.
Oh, got him some. Stop him dancing. What? Shit! After him! Damn traitor. Can't wait to spill every last yard of your guts.
Przynajmniej nie wznieciłem żadnych alarmów, to już jest duży plus. Rozkazy wykradłem, możemy stąd spierdalać. No cześć. Arno, ty widzę znowu stwierdziłeś, że robisz po swojemu. Okej, teraz już, teraz już dobrze, brawo chłopie, brawo, kurwa, nareszcie. Posłuchałeś mnie.
Hey! Oh, bloody conservative!
No!
Jezu, ile mnie to kosztowało stresu. Znaczy stresu. Nerwów z początku. Przy pościgu bar- barki.
Palais Luxembourg. Hmm. What are you up to there?
No dobra, najważniejsze, że zdobyłem sobie dwa punkciki i teraz mogę sobie to, na co już czekałem ileś odcinków. A dokładnie rzecz biorąc, o co mi chodzi? Chodzi mi o... Dobra, to nie tutaj. Chodzi mi o dostosowanie postaci, umiejętności na dystans. Nie, niewidzialność. A nie, to mam po ukończeniu sekwencji dziewiątej. Dobra, no to sobie jeszcze chwilkę poczekam. Sprawdźmy sobie, gdzie to dokładnie mamy tę misję główną. Ona jest tutaj, więc na pewno będziemy musieli sobie zahaczyć o to punkt widokowy, gdyż nie mogę go tak zostawić, nie mogę go olać. Bo jeśli Bercik rezygnujesz, znaczy rezygnujesz, jeśli się czegoś nie chce, to chociaż odkryj mapę, kurwa. Chociaż to zrób, chłopie. Jestem ciekawy graczy, którzy mają troszkę podobnie jak ja, że kiedy gry zaczynają doprowadzać ich do szewskiej pasji, próbują jakby przekidać jakoś przez tę grę, poznać historię i powiedzieć cześć, nie? Bo ja sobie nigdy nie zakładam, że zrobię wszystko w grze, ponieważ są momenty, w których człowiekowi po prostu się żywcem odechciewa, nie? I oczywiście, z racji moich nerwów ja nie mówię, że Unity jest złe, to jest gra, do której mi się dobrze wraca. To było zawsze coś nowego, nie?
I.
Sarbona. Pięknie. Nie masz się czego chwycić, Arno, co? Dobra, spróbujemy tędy. Dobra, i do przodu. Nie no, teraz się chwycisz. Okej. Mamy to.
No dobrze, prawie tak przy okazji, jak już tu jesteśmy, to przedmioty użytkowe to w sumie sobie zaznaczę te, bo one są w takim kierunku racjonalnym trochę dla mnie. No a w sumie niepotrzebnie, tutaj mamy gościa.
Enchanté de votre visite, monsieur.
Przedmioty użytkowe bym prosił. Dziękuję. Fajnie. Po koleżeńsku. Fajniusio. Dobra, widzę, że mały problem. Mały problem, ale widzę, że dał radę. No, elegancko. I do przodu. Oh. Spekulanci. Marie wydaje przejęcie w Le Palais Luxembourg. Dostań się tam i zabij ją, nim wznieci zamieszki. I zyskamy trzy punkty umiejętności po tej misji. Dobrze jest.
You were right. Marie Lévesque had men unloading the barges and taking the grain to the Palais du Luxembourg.
If the people think the royal family has been hoarding food in a time of famine.
Bedlam. Just the sort of thing Germain seems to thrive on.
Madame Lévesque is yours. I'll find the stolen grain and try to get it out of there before anyone finds it.
Stay out of trouble. Don't get caught.
To śledztwo ich zbliża ku sobie i to tak dość solidnie. Ale jeśli ja ją mam zabić, yy, Arno, nie myślałeś pogadać z bractwem o tej decyzji? Chyba nie, co?
Help! Help! Someone help me! Hand over the powder!
Chyba że on gadał z bractwem. Czekaj, bo może mi coś umsknęło. Czekaj, kiedy ja nagrywałem ostatni maraton? Dobra, nieważne.
If I could only get my hands on that guard.
Ale wydaje mi się, że nie mówił.
Lovely party. You've outdone yourself this time.
Merci. Now pray excuse me, I need to see to my husband.
I teraz ten typek ma takie: ty, ona ma męża? Kurde. Próbowałem. <laughs> Wejścia czterdzieści siedem, elementy kolekcjonerskie trzy, strażników sześćdziesięciu do zajebania i dzwony alarmowe dziewięć do dezaktywacji, jeśli ci się oczywiście chce, graczu. No dobrze. Tam mamy pierwszą propozycję.
Merci, monsieur.
Are you all right?
Fine, fine. If you can see me off safely, I promise you the show of a lifetime.
Far be it from me to ignore an artist in need.
Almost there.
Nie przejmuj się, pomogę ci.
Nearly done.
Okidoki.
Beware! Here come more! Another lot of brigands!
Ach, pięknie. Dobra, to jest ten z tych gorszych, ale ja go załatwię w miarę szybko. On ma takie trzy kombinacje ruchowe. Dobra. No, poszedł.
That's the last of them.
W sumie jak on puści te petardy, no to w sumie to będzie coś chyba w rodzaju odwrócenia uwagi, nie? Może będzie mniej strażników w pałacu. Kto wie?
Thank you, my friend. I only wish I could reward you properly.
No need. The distraction will be more than enough.
What was that?
Nothing.
No.
Heureusement que j'ai l'estomac bien accroché.
Okazję do wsparcia. Jeszcze coś tu chyba, coś tu widziałem.
What's to become of us, Michel? You're to be sent to the galleys. It was only a loaf of bread.
Every man in here is convicted of the same, or less.
This is what they call justice, then.
Were it only in my power, I would burst these prison bars asunder and fight my way to freedom. Every man imprisoned here would, but such is not to be our fate.
Dobra, skończcie spierdolić, uwolnię się.
Oh, Michel, je t'aime.
Że te, że te. Jak to wygląda?
Let me see that lock.
Nie ma źle. Tamten typek mnie niepokoi tylko. Mógłby zwrócić na mnie niepotrzebną uwagę.
Yes, sir.
Let us out of here!
Trójka?
Just let me out and it's yours.
Serio trzy? W której ja jestem kurwa sekwencji? Dziewiątej. No nie, no kurwa, no kto to wymyślił? Mm. Klucz. Ktoś ma klucz. Ty masz klucz, co?
Just let me out.
To mnie zadowala. Natomiast to już mnie w ogóle nie zadowala.
You bleeding bastard! Die!
I'm begging you. I have a family. Just let me out and it's yours.
Dobra, jesteś wolny.
Help us, please.
Wy też jesteście wolni. Cieszcie się. Naprawdę sporo poświęciłem, żeby was uwolnić. Całą swoją godność asasyna, żem poszedł, po prostu wywaliłem do kosza. Ale liczy się efekt. Dzień dobry. Uff. Szkoda, że nie ma tutaj gwizdania. Ale może on podejdzie faktycznie tutaj. Okej.
Nie no, jestem w dobrym miejscu.
Mesdames et messieurs, I would like to thank you all for coming. Tonight, we celebrate another milestone on the road to liberty.
No ten ziomeczek mnie zauważył, dobra. Przydałoby się też go wziąć na obroty. Żeby mi po prostu nie przeszkadzał. Gdzie ona jest?
Claudette, you look lovely tonight.
Dobra, widzę ją. Arno, nie zawiedź mnie.
Any problems?
No, madame.
And my husband?
Secure, madame.
Good. Is that a new suit?
Bloody hell!
Very fetching.
Where's the bleeding fire?
Guards! Assassin!
I'll blow you up!
Mhm. Po prostu musi podejść jak najbliżej i zaświecić się na czerwono. Jest.
Remember what I taught you, Marie. Oui, Mama.
Francois Thomas Germain, for your crimes against the Templar Order, you are cast out. Let any man offering succor to the exile share his fate.
Fool. Dominique speaks to me. Now it's mine, de la Serre! De la Serre!
Milady, you have a caller.
I need your help, Marie.
You were right. King Louis's been talking to all sorts he shouldn't have. Plotting against the revolution out of one side of his mouth, while he promises to support the Constitution out the other.
Good. I trust you can get this information into the proper hands, Monsieur de Peltier.
Of course, Grandmaster. With this evidence in hand, the king's conviction is certain.
Guards! Guards! Guards!
Na spokojnie znajdę wyjście.
Arno! Rób se kurwa co chcesz, chłopie. Pierdoli mnie to. Zapraszam do następnego odcinka z tej oto serii, która kurwa po tym odcinku mnie niezmiernie wkurwiła po prostu, no. Złośliwość tej gry to jest, no patrzcie, jeszcze się mną zainteresował. Oj, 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 oj. Dobra. Wy macie odcinek następny od razu. Klikajcie w miniaturkę. No i co? Z farcikiem, ziomeczki. Yo, zostaw subika, jak chcesz, to lajka też.